Cześć siemanko, witajcie z tej strony Maticonix i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z serii Sprawdzanie Polskich Modyfikacji. Witam was w kolejnym odcineczku e, na moim kanale. Kolejne dzisiaj pięć modów mam wam do pokazania. E, I tak, tutaj mam dwa ciągniki wam do pokazania. Mam Zetora cztery na cztery Series, mam ur również Ursusa aka Maseja, yy, mam beczkę na gnojowice oraz kopaczkę. Także zacznijmy sobie może od ciągników. Yy, zacznijmy sobie tutaj od tego Ursusa, yy, więc wchodząc sobie w niego, yy, czy wali błędami, błędami nie wali, więc to jest jakiś plus. No i mamy tutaj w nim ogólnie mega dużo opcji, jak widzicie, do ustawiania. Na przykład, no jest tutaj z tego co widzę wszystko raczej z tych opcji działa, nie będę wam wszystkiego pokazywał, bo to wiecie, jak chcecie, to sobie możecie sami zobaczyć. Kolory widzę też działają, da się je zmienić, także fajnie. Kupujemy sobie go i sprawdzamy, czy on tutaj sobie prawidłowo y, działa. No i prezentuje się w taki sposób, nawet fajnie wygląda, powiem. No, no tak jak w realu, no malutki ciągniczek to jest, nie? Yy, I w ogóle. Dobra, wsiądźmy sobie do niego, odpalmy. Dźwięki? No dźwięki są takie jak zawsze, nie? W każdym farmingu. Jeszcze pamiętam w, w dziewiętnastce, jak mieliśmy tego, bo kiedyś nas, mieliśmy taki serwer z Kamilkiem, gdzie y, on miał ten ciągnik, to miał jeszcze tutaj na kierownicy y, jeszcze taką buźkę namalowaną. Ciekawe, czy tutaj to też działa, nie wiem. Y, bo to podczas gdy się brudził chyba, to jakoś tak było. No ale mniejsza, ogólnie co, no ciągnik działa, dźwięki ma, w środku coś tutaj się z tego co widzę rusza, także bardzo fajnie. Ciągnik tutaj błędów nie ma, nie posiada, więc jak ktoś chce, no może sobie tutaj na nim pograć, fajnie tutaj on się prezentuje. Kolejną modyfikacją, yy, to teraz sobie zobaczymy, jest to beczkowóz, yy, jak widzicie, trochę mniejszy niż ostatnio sobie testowaliśmy, jak widzicie też ma sporo opcji. Błędami nie wali, także to jest jakiś plus, ma mega dużo opcji, tak jak mówię. Jakichś kolorków, wszystkiego też ma sporo, jak widzimy. No, możemy dać sobie ten czerwony i zobaczmy sobie, czy w ogóle ta beczka, wiadomo, działa. Yy, no jeżeli, jeżeli chodzi o wygląd, to jak widzicie, wygląda sobie w taki sposób. O, fajnie ten wałek jest ułożony. Yy, więc jeżeli chodzi o wykonanie tutaj, no to jest mega fajne. A teraz sobie musimy jeszcze zobaczyć, czy oczywiście działa yy, sobie ta beczka. Dobra, bo ja nie wiem, czy ja w ogóle nie mam przypadkiem włączonych, kurde, ten yy, skrzyni biegów, w sensie ręczny, bo tak dziwnie jakoś... Nie. To czemu on tak strasznie dziwnie biegi jakoś mu wchodzą, w sensie, no gram na automatycznie, zobaczcie, to no w ogóle nie chcę biegów zmieniać. Chyba coś jest na nic z tymi biegami. To w razie jak będziecie chcieli na tym ciągniku grać, to chyba bardziej polecam wam grać na...
Na ręcznej, dobra, podpinamy. I teraz tak, pytanie ważne jest takie, nie no to jest masakra jakaś, dobra, nie da się grać na automatycznej, on w ogóle biegów się nie zmienia. Mm, musimy sobie zmienić tak, tryb zmiany biegów, ręczna. O, i sam miałem samemu teraz zmieniać biegu będzie, o, o wiele lepiej, no. Także nie polecam grać na automatycznej, grając tym ciągnikiem, bo niestety to no, niezbyt będzie działało wam. Dobra, ale teraz tak, ważne co jest, to to, e, czy tutaj sobie fajnie ta beczka w ogóle działa. E, więc pierwsze co musimy sobie zrobić, to musimy sobie napełnić w niej oczywiście gnojówkę. E, no i możemy równie dobrze tutaj wjechać, e, sobie załączyć. E, najpierw musi się rozłożyć. Aha, dobra. Nie ma dostępu do tego terenu, świetnie. Czekajcie, kupimy sobie te pole. O, zobaczmy czy działa. Ło, jak fajnie wylewa, ty. Fajnie. No ale jak widzimy, animacja jest, beczka działa. Nie ma się tutaj do czego przyczepić. Fajny zestawik w ogóle, nie? Tutaj wam powiem. No i tutaj pojemność też jest dwa tysiące litrów chyba, coś takiego. Dobra, beczka działa, e, także polecam do... E, po-, polecam sobie pobierać, jak ktoś będzie sobie chciał. E, no i teraz sobie stosujemy kolejne dwie maszynki. Mam dzisiaj jeden budyneczek wam do pokazania, taka polska stodoła, bardzo fajna, także to na koniec sobie pokażę. E, dobra, teraz sobie tak, biegniemy tutaj e, i bierzemy tym razem Zetora na warsztat. Zobaczmy, czy ten Zetorek tutaj będzie warty pokazania. Mm, tutaj coś mi wywaliło, ale chyba nie Zetora. Mm, dobra, mamy mega dużo. O, mamy mega dużo jakby tutaj mo-, opcji zmiany i tak dalej, modyfikacji tego ciągnika, więc też be-, bardzo fajnie. Z tego co widzę działają, możemy też koła zmienić, więc fajnie. Ym, dobra, możemy sobie go kupić, zobaczmy czy działają dźwięki, animacje i tak dalej. No jeżeli chodzi o wygląd, kurde, no fajnie wygląda. Wiadomo, tu fajnie by było go dostosować i w ogóle naprawdę fajny ciągnik. Dobra, w środku, z tego co widzę, jakieś animacje również są. Yy, I w ogóle biegi tutaj oczywiście, o, biegów z tego widzę, z tego co widzę trochę ich jest, o. Dobra, jest L i S, dobra, nie ma problemu. No i tutaj ciągnik sobie zajebiście, wiadomo, dźwięki ma i w ogóle pojeździć sobie nim można, nie? Mm, dobra, teraz tak, kolejna sprawa jest taka, że my mamy tutaj wy-, y, kopaczkę, yy, właśnie. No to jest pierwsza kopaczka, która wyszła, zobaczmy czy, czy wyszła z animacjami, czy nie. Bo do Farminga dwadzieścia dwa jak wyszła pierwsza kopaczka, no to nie miała animacji niestety. Ni-, nic innego nie było, więc musiała być taka jaka była, nie? E, mamy dużo, widzę, kolorów do zmiany, ale dobra, nie będziemy się tym zajmować. Z tego co widzę, błędami nie wali. Także zajebiście, dobra. I teraz tak. Wiem, że w poprzednim odcinku testowaliśmy sobie Annę do wykopków buraków, ale dzisiaj... Znaczy buraków, boże, też ziemniaczków, jak po-, dzisiaj zresztą. No ale wiecie, kopaczkę dzisiaj testujemy. Kopaczka myślę, że... Mm, ciekawsza. A czekajcie, bo ja chciałem na wysiadanie. Ej, czemu nie mogę podczepić tego?
Ej, dziwne. Czekajcie, wiecie co? Ten ciągnik może być trochę przyduży. Weźmy sobie tutaj M F-a. Eee, i zobaczmy sobie, czy M F sobie tutaj poradzi yy, z podczepieniem tego. Było aż dziwne, że tamtego ciągnika podczepić nie mogę. Teoretycznie trochę przyduży tamten, ale do podczepić czemu się nie da? Powinno się dać. No ale nie, mniejsza o to. Dobra, zobaczymy, czy do tego się da podczepić. Jak się nie da do tego podczepić, to znaczy, że coś jest nie tak i się nie da podczepić. To pierwszy raz z takim błędem bym się spotkał, jeżeli tak się okaże. No ale raczej mi się wydaje, że do tego się będzie dało normalnie podczepić. Ej, co jest? Nie da się kopaczki podczepić? Co jest? No nie mam żadnego moda na podczepianie. Nie mogę pod... Autentycznie nie mogę podczepić kopaczki, widzowie. Nigdy z takim błędem jeszcze się nie spotkaliśmy w tej serii, nie? Zobaczcie to. Jest kopaczka, ale nie da się jej podczepić. Ej, dobra, wiecie co? Ja jeszcze inną opcję zrobię. Może do tych ciągników się nie da podczepić. Nie wiem, wypożyczę oryginalny ciągnik i może do oryginalnego się będzie dało. Ej, jeżeli tak, no to powiem wam w topa, bo kopaczka wygląda fajnie, ale żeby się nie dało podczepić kopaczki, to co to w ogóle ma być? Co to za modyfikacja w ogóle, nie? Czekajcie. Spróbujemy sobie ją tutaj podczepić. Ej, nie da się podczepić, widzowie. Coś się zepsuło chyba. Kompletnie nie da się podczepić kopaczki. Nie wiem czemu. Czy to jest... Aha. Może dlatego się nie da podczepić. Czekajcie. Ja chyba już wiem, dlaczego się nie podczepia. Yy. O. Czemu to się tak obraca dziwnie? Aż tak. Czekaj. No cholera jasna, patrzcie, to się obraca i pewnie dlatego się nie da podczepić. Weź to podczep, ty. Noż, widzicie to? Podczepię, o, udało się, dobra. Uuu, czyli chodzi o to, że to się obróciło i nie, nie zauważyłem, dobra. Już miałem powiedzieć, że się nie da podczepić, ale na szczęście się da, tylko nie wiem, to się coś buguje trochę za bardzo. Że coś się przesuwa, no ale dobra, udało nam się podczepić kopaczkę, więc to jest najważniejsze. Więc przydałoby się zobaczyć, czy ona działa i czy ma animację. Teraz by się przydało tak, nie wiem, jakieś pole z ziemniakami. trzydzieści sześć to jest pole z ziemniakami. Teleport trzydzieści sześć. O. I zobaczmy, czy ta kopaczka w ogóle działa. A musimy sobie te pole kupić znowu. Dobra, zobaczmy. O, jakieś animacje ma. Damy sobie wysypywanie. O, i nawet widzę, że ziemniaki sypie chyba. Dobra. Czyli pierwsza kopaczka, która działa. Nie wiem czemu tylko tutaj tych ziemniaków nie sypie. Aha, tu sypie dopiero. Jakoś wolno sypie to strasznie. Aż dziwne.
Niby działa, ale... Czemu tak wolno nasypie to? Za wolno sypie, nie? Idzie to? Ale jaja. No dobra, kopaczka działa, ale... Kurde. Aha, już jest pełna niby. Aha. No to powiem wam, że trochę lipa w takim razie. Kurde. No dobra, no trudno. W takim no razie. No ale kopaczka działa, jakieś animacje ma, tylko problem jest taki, że ona strasznie wolno wysypuje te ziemniaki z ziemi, nie? Za wolno to jest zrobione. Ale ogólnie kopaczka działa, także polecam, jeżeli ktoś będzie chciał. No jechać jeden na godzinę, mieć nienawiezione ziemniaki, to jakoś to będzie szło kopać, myślę. Dobra, tepnąłem się tutaj, ponieważ mamy teraz, yy, mam wam teraz do pokazania stodołę, na którą, którą na dzisiejszy odcinek pobrałem. Powiem wam, że już na dzisiejszy odcinek miałem trochę trudność z znalezieniem modów, więc ogólnie yy, prawdopodobnie teraz zrobimy sobie trochę przerwy od tej serii z dwa tygodnie, yy, żeby tych modów trochę nawychodziło, bo na dzisiejszy odcinek no naprawdę miałem problem z poszukaniem tych modów, nie? Żeby cokolwiek tutaj wam pokazać, dlatego no, że wolno to wchodzi wszystko, więc kolejny odcinek pojawi się, myślę, że dopiero, dopiero za, nie wiem, dwa tygodnie, yy, gdzieś tam w lutym, nie wiem, okolice dziesiątego lutego powiedzmy. No i dobra, mamy stodołę, jak widzicie fajnie, mega fajnie wygląda, bo ja lubię tego typu stodoły, bardzo mi się podoba. I tutaj mamy tak, mamy oczywiście drzwi, które możemy sobie otworzyć, o. No i jest tutaj sporo miejsca, nie? Można tu sobie coś poustawiać. Yy, z tego co widzę, tak, tutaj jest jakby, no to jest po prostu ten, a tutaj da się wrota otwierać. Także naprawdę fajna stodółka. E, polecam każdemu sobie popobierać. No i tutaj można normalnie, wiecie, możemy teraz, nie wiem, te przetepać się. Które to jest w ogóle pole? trzydzieści chyba. Nie, to jest pięćdziesiąt siedem. Tepnijmy się na pięćdziesiąt siedem. O. I zobaczmy sobie, jak fajnie będzie jeszcze teraz postawić to, nie? Już poczujemy powoli, pomału ten klimat taki polskości, bo no jak wiecie, teraz y, zaczynam nagrywać let's playa takie właśnie z polskich prac i kolejną właśnie polską pracą to chciałbym zrobić właśnie wykopki, ale nie wiem, czy to uda się, bo niestety ta kopaczka, no jak zobaczyliśmy, no jedynie jaki jest jej błąd, to taki, że no to za, za wolno ma te wysypywanie, nie? No ale ogólnie zobaczcie, no naprawdę fajnie się to się prezentuje, nie? Już jakieś te pierwsze polskie mody wychodzą. Mi się szczena, wiecie, cieszy, że to coś po, pomału, pomału wychodzi. No i ale to jeszcze zanim się jakoś fajną serię stworzy w tym farmingu, to powiem wam, że to jeszcze dużo czasu trzeba. Jeszcze dużo czasu, ale naprawdę no będzie content, jak tego na wychodzi, nie? To fajnie wygląda, naprawdę ten farming jest tu dowalony i graficznie i, i w ogóle. No ale to ma swój klimat, ma swój klimat. Yy, także co, na dzisiaj byłoby to chyba wszystko. Yy, nie wiem, ile ma ten odcinek minut, myślę, że dziesięć minut już ma. Yy, pokazałem wam pięć modów, oczywiście wszystkie mody w opisie. Yy, I możecie tutaj zostawić, nie wiem, z dwieście pięćdziesiąt łapek. Może tym razem dacie radę. Yy, więc co, trzymajcie się, do następnego i cześć.